Hej, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie z tej strony Matrunerito, witam was w kolejnym odcineczku. Moi drodzy, nastała bardzo zła sprawa. Ogólnie wygląda to tak, moi drodzy, że ostatnio nagrałem odcinek z Palionem, sobie nagraliśmy. Wow, co to było? Słuchajcie, nagraliśmy sobie odcineczek z Palionem i on mi wszystko wyjaśnił. Zaraz wam wszystko będę mówił podczas całego filmu, więc moi drodzy, oglądajcie do końca, ponieważ naprawdę dzisiaj zobaczycie dużo fajnych rzeczy. Pokażę wam, co się pozmieniało. Zobaczycie ogólnie, jak wygląda mój cały tutaj system. Słuchajcie, w tym momencie chciałbym wam przekazać bardzo ważną informację, ponieważ jest akcja, gdzie Palion i Wojan mają pewną sprzeczkę i tam naprawdę dużo się dzieje. Palion mi o wszystkim powiedział, pokazał mi wszystko, jak to wygląda, więc moi drodzy, w tym momencie chciałbym, żebyście zostawili łapecję w górę. Dobijmy tak z, ja myślę, damy radę dobić pewnie z 6000 łapek w górę. Bardzo was bym poprosił o to, albo nawet i 8. Dobra, 6 albo 8, okej, <laughs> to by było spoko. Więc moi drodzy, dzisiaj ja sobie tutaj powyrzucam kilka rzeczy. Na pewno płyty niepotrzebne mi są. Słyszałem gdzieś zombiaka, ale nie wiem, gdzie on jest. No dobra, zobaczcie, tablica nasza jest tutaj trochę pusta. Więc ja sobie powrzucam tutaj naprawdę dużo itemasów, które kompletnie nie są mi w tym momencie potrzebne. Troszkę ziemniaczków. To mi w ogóle nie jest też potrzebne, to też nie jest. Gdzie te moby wszystkie? Kurczę, naprawdę ich tu sporo. Moi drodzy, w tym momencie chciałbym wam pokazać jedną bardzo ważną akcję, ponieważ na samym starcie ostatnio sobie tak wszedłem na serwer, no i przyszedł Palion i mówi: dawaj nagrywamy, muszę ci coś pokazać. Słuchajcie, i sobie ogólnie nagrałem ten film. Nagrałem sobie taki filmik i wiecie co, i chciałem go już zmontować, wszystko zrobić, wrzucić wam, żebyście mogli zobaczyć. No i niestety, niestety, wchodzę, a tu pliki, w pliki, a tu nie ma mojego filmiku. A szkoda, bo naprawdę był fajny, więc moi drodzy, przykro mi, ale nie dam rady tego odzyskać, kompletnie nie dam rady, dlatego właśnie wolę już nagrać film na nowo, żeby już tutaj Paliona nie, słuchajcie, nie ścigać, bo nie wiem, czy on ma możliwość teraz nagrywania. Okej, moi drodzy, zobaczmy, co tutaj mamy. Zaraz najpierw sprawdźmy, <laughs> jak tam Wojtki, co oni tam pozmieniało się u nich, czy nic. Okej, ja wbiję, chyba mogę zobaczyć, co oni tam robią. Ogólnie ja sobie przygotowałem coś takiego. O, proszę bardzo. Tak jest. Mamy tutaj, patrzcie na to. Tutaj domek Wojtka. Czy odkrył moją bazę? Nie wiem, tego nie wiem. Możemy nawet sprawdzić, wiecie co, bo... Okej, dobra, bo tu jak jest wejście. W ogóle łup. Słuchajcie, to jest łup. Mi się wydaje, że tego łupu było troszkę więcej. Mi się wydaje, że troszkę łupu było więcej. Musimy skontrolować, co tutaj nasi wrogowie mają. Słuchajcie, bo jak dobrze wiecie, jest między nami wojna. No, trochę się pokłóciliśmy.
Nie jest tak kolorowa jak wcześniej. No, niestety miałem trochę wątpliwości, czy ta wojna to jest dobry pomysł, ale jak mi Wojtek przyszedł i zaczął wszystko rozwalać, to powiem wam, o właśnie, tutaj jeszcze mieczyk, który Palion schował, żeby mieć po prostu w razie jakiegoś kataklizmu. Okej. Dobra, czyli co, bazę jeszcze nikt nie odkrył, może ja nawet tą pochodnię zniszczę, bo to ona jest po prostu bez sensu w tym momencie. Okej, czyli tak, wiecie co, może ja bym wziął, żeby ją ukryć przed Wojtkiem, wiecie co, zrobimy tak, patrzcie. Właśnie, tylko broń Boże mu pisać cokolwiek. Nie piszcie mu cokolwiek na ten temat. Patrzcie, ja wezmę sobie kobla trochę. On ma akurat tutaj koblarkę, więc możemy sobie wydobyć trochę kobelka. Okej, dobrze, weźmy to i patrzcie, zamuruję, żeby nikt nie wiedział, dlatego musimy mieć dębową klapę. Ogólnie po to, że jeśli ktoś będzie nas gonił, słuchajcie, robimy tak, proszę bardzo, tak, tak i pyk, jesteśmy, nie? No dobra, czyli ja muszę po prostu to zamurujemy. Albo nawet zostawić to. Słuchajcie, i tylko tak, rozwalasz to, wtedy to będzie troszkę łatwiej. Dobra, czyli jest dobry pomysł. Myślę, że baza ogólnie fajnie jest schowana. Dobra, ta świnia, faktycznie ona tutaj leży na łóżku Wojtka. Nie wiem, tu jakiś dźwięk w ogóle był, nie wiem co to było. A sprawdźmy u Kati. Właśnie, na odcinku tutaj jeszcze, kurczę, creepery powybuchały. Nie, to było takie śmieszne, słuchajcie, Palion przyszedł, porozwalał wszystko, mówił, o nie, kurczę, trzeba naprawić. <gasps> To było mega śmieszne, ale szkoda, że nie możecie tego zobaczyć. Kurczę, no szkoda, szkoda. Nie no, Kati się tutaj fajnie rozwija. Zobaczmy jej owieczki. Ja widzę, że ona tutaj owieczki ma. Owieczki są. Super. Widzę, że trawę całą zjadły. Patrzcie, całą trawę zjadły. Uuu, nie ma trawy, nie mają trawy, nie ma co ten. Okej, czy ja nie mogę stąd wyjść? Halo. Meskitu. Dobra, weźmy, żeby jej tutaj nie niszczyć zbytnio, bo nie o to tu chodzi. Więc moi drodzy, jeszcze jedna ważna sprawa. Tak, Wojtek został uwięziony. Słuchajcie, Wojtek został uwięziony w jego domku, nie? Znaczy nie, na naszej bazie został uwięziony. Palion mówił, że wszystko zrobił, żeby tego Paliona po prostu tutaj no miał takie zadanie od on, nie? Od tego on całego. Więc trzeba to jeszcze sprawdzić. Wam pokażę, jak to wygląda ogólnie z każdej strony, bo wydaje mi się, że to jest całkiem ciekawe. Dobra, ja tutaj sobie zeskoczę. Te zombiaki na razie out. Słuchajcie, cała akcja rozgrywa się w tamtym miejscu. Palion mówił, że miał zadanka do zrobienia. No i miał zrobić więzienie. Ja właśnie chcę się udać wam pokazać w tamtym kierunku. Dobra, tu czy tutaj się coś zmieniło? Nic. Dobra, lecimy do więzienia. Tam w więzieniu chyba zdaje mi się, że Że coś jest, coś jest. Patrzcie na to, patrzcie na to. Jakie więzienie, więzienie on, dobra, słuchajcie, schodzimy ogólnie takimi schodkami tutaj w dół, zrobili fajne schodki. Tylko czekaj, jak oni je zrobili? Czy zrobili w taki sposób, nie wiem, chyba od dołu do góry, nie wiem, ale całkiem, całkiem fajnie. Dobrze, zobaczcie, mamy tutaj więzienie on. Z tego co ja wiem, to ogólnie to było wszystko przygotowane już na Paliona. Proszę bardzo, okej. Dobra, tutaj mamy podłogę, którą naprawdę, naprawdę tutaj jest zrobiona z kobla, aż muszę sprawdzić. A nie, z półpłytek, dobra, z półpłytek jest zrobiona. Ciekawe jak to wygląda z dołu, ale nie chcę spaść, bo tutaj jest już morze. No i ponoć jest tutaj cela Wojtka, ale dobrze, dobrze. Zobaczmy co my tutaj mamy. Słuchajcie, tutaj ogólnie jest tak, mamy owce. Ogólnie ja mogę sobie tutaj wejść, bo tak jest taki trik, że można sobie wejść. No ale już jak już w głębie wejdę, to nie wyjdę. No dobra, mamy tutaj cele, mamy kraty, no więc całkiem jest jak więzienie. Tutaj chyba też się nic nie zmieniło. No ja podejrzewam, że tutaj też coś jest. Nie, nie ma. Słuchajcie, tu jest tylko świnia. Patrzcie, on pozamykał wszystkie zwierzaki. A, też mieli takie zadanie, że mają wszystkie zwierzęta poukrywać właśnie w celach. No, to ciekawe. I tutaj ponoć Palion mu płytkę puszcza. Nie wiem, czy on jakieś tortury robi, co? No tam sobie wyobraża, że będzie robił z tym Wojtkiem. Dobra, tu jest jakaś świnia, tylko nie wiem, czy to jest Bogdan, czy kto. W ogóle zobaczmy, co tam u Bogdana słychać, czy on faktycznie jeszcze jest. Dobra, patrzcie w ogóle, co to jest? Co to jest tutaj? O kurczę, rozwaliłem pochodnie. Niedobrze, niedobrze, bo zaraz się moby zespawnują, więc będzie Lipton. Co? No więzienie, powiem wam, wygląda całkiem ciekawie. Tym bardziej, że możecie sprawdzić w prawym górnym rogu. Zobaczcie, tam mam mapkę. Na tej mapce widać kompletnie, że on jest taki czarny. A co najśmieszniejsze, jak tu wejdziemy, on jest taki szary jakiś. Nie wiem, te więzienie wygląda w taki sposób. W ogóle ta cała wyspa, patrzcie na to, jak to wygląda. No, patrzcie, trochę wspomnień jest. Tutaj mieliśmy miśki, które ogarnęliśmy. Dobra, tutaj był parkour Paliona. Tu był mój parkour z glowstone'a. Tu jest nasz mur. Tu jest mur Wojtka. W ogóle jak to fajnie wygląda, takie czarne, zobaczcie. Nie wiem, co to jest w ogóle za blok. Tutaj jest mój domek ogólnie, ale to jest domek na ziemi, którego już nie ma. Tutaj mamy też jakąś wysepkę. A, mob grinder. Tu jest mob grinder. Spoko. No i kolejna sprawa. Nie, no tak to wygląda po prostu. Dobra, słuchajcie, ja wracam do domku, muszę zobaczyć, co jeszcze słychać u Bogdana i Bogdanowej i Bogdaniątka. Zobaczymy, co oni tam robią, czy oni jeszcze <laughs> żyją, czy przypadkiem Wojtek nie... Albo Katy, albo Wojtek, albo Katy po prostu nie zrobili jakiegoś psikuska. Dobrze, jest Bogdaniątko.
Bogdanowa. Ej, ale gdzie jest Bogdan? Słuchajcie. Co się stało z Bogdanowa, ale... Bogdaniątko Eldorado. Czy oni... Co? Nie, ja tego nie dopuszczę, nie mogę tak pozwolić. Słuchajcie, Bogdan zaginął. Nie. Bogdan zaginął. Dobra, lecę do nich. Piszę tabliczkę, gdzie jest Bogdan. O kurcze, dobra. Czy to iść do Wojtka? Czy to iść do Wojtka? Słuchajcie. Nie, zróbmy to inaczej. W kolejnych odcinkach będziemy musieli zrobić poszukiwania Bogdana, bo jak widzicie, ja podejrzewam, że to Wojtek musiał zrobić. Gdzie jest Bogdan? Oh my god, go nie ma, naprawdę go nie ma w zagrodzie. Słuchajcie, trzeba by było po prostu pogadać z Wojtkiem, może czegoś się dowiemy. Mamy go ogólnie w celi, no teraz go nie ma, słuchajcie, bo nie ma go na serwerze, ale jak on wejdzie, to on jest zamknięty, więc o tyle musimy się tutaj No patrzcie, Bogdanowa, Bogdaniątko, ale gdzie jest Bogdan? Po misiek. Ciekawe, czy go da radę uderzyć przez tego ścianę. Chyba nie, chyba hitboxy są zablokowane przez w taki sposób. No ale gdzie jest Bogdan? To się zastanawiam najbardziej, słuchajcie. Nie wiem, co mam w tym momencie zrobić. Ja po prostu będę musiał jakoś ogarnąć to wszystko i dowiedzieć się, gdzie jest Bogdan. Bogdana mi zarąbali. Nie mogę. Bogdanowa. Czy to palion? Nie, po prostu nie mogę w to uwierzyć. Szukajmy Bogdana w skrzynce. Może Bogdan jest gdzieś w skrzynce. Bogdan, czy to ty? Albo ty, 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 albo ty. Nie, gdzie jest Bogdan? Nie wiem, słuchajcie, w tym momencie ja powiem wam szczerze, że jestem trochę zdruzgotany. Nie ma Bogdana. Bogdan został gdzieś, powiem szczerze, no, mam nadzieję, że go nie zjedli. Słuchajcie, rip dla Bogdana. Jeśli wiecie cokolwiek na ten temat, dajcie mi znać w komentarzach, bo naprawdę ostatnio się dzieje ostro dużo. W ogóle po co ja poszedłem na ten parkour? Nie, ja będę musiał wracać. Dobra, wbijam już do końca. Słuchajcie, muszę wbić na ten parkour. Nie wiem po co, tylko ale wbijam. Okej. Okej. Chyba tylko for fun. Dobra, tutaj rozwalam to, bo tu jakiś piasek jest. Tu widzę, ktoś sobie nabroił i mój cały parkour zrobił. O nie, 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 nie. A to chyba nawet ja przypadkiem, nie wiem, czy przypadkiem ja tego nie zrobiłem. Okej, czyli skończymy na tym, słuchajcie, że naszego Bogdana nie ma. Wojtek siedzi w więzieniu, czyli Palion go schwytał i jest naprawdę całkiem git. No i moi drodzy, To by było na tyle. Dzięki za uwagę, jestem matrunerpl, przepraszam was, że gdzieś mi się zawieruszył ten film, kompletnie nie wiem gdzie. Wiem, że go miałem, ale już go nie mam, więc moi drodzy, bardzo mi przykro. I do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Wbijajcie do mojego sklepu, oczywiście wszystkie linki w opisie. Więc moi drodzy, dzięki za uwagę, widzimy się już niebawem, do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami, pa pa!